Kochani rodzice, w tym szczególnym dniu składamy w wasze dłonie najszczersze podziękowania za wszystko, co dla nas zrobiliście.
Kochani rodzice, dziękujemy za bezgraniczną miłość, opiekę, dobro, które nam ofiarowaliście. Przy Was zawsze czujemy się wyjątkowi i kochani.
Za wszystkie ciepłe i radosne chwile. Za wolność wyboru i za zaufanie, że zawsze wybierzemy dobrze.
Dziękujemy za to, że tak wielu rzeczy nas nauczyliście.
Za motywowanie do nauki. Mamo, tato, dziękujemy za cierpliwość, gdy się bezsensownie buntowaliśmy. Za energię przy wielokrotnym tłumaczeniu tego samego.
Dziękuję za konsekwencje, a czasami za pobłażliwość, dzięki czemu jestem rozsądny i zdecydowany. Dziękujemy za uśmiech i dobrą radę i za to, że wszystko, co robiliście, było dla naszego dobra.
Za poczucie humoru
Za wspaniałą siostrę.
i fajnego brata.
Dziękujemy za wszystkie prezenty, które zmieniły nasze życie.
Kochana mamo i kochany tato, dziękuję za pełną akceptację. Za to, że zawsze rozmawialiśmy o wszystkim i nigdy nie obawiałam się, że nie zostanę zrozumiana.
Za zawsze wyciągnięte ramiona do pomocy i za to, że jesteście naszymi przyjaciółmi.
Za przegadane noce na Skype'ie. Wielkie dzięki za to, że często, mimo dzielących nas kilometrów, byliście tak blisko. Jeden telefon mógł uspokoić i zmienić podejście do wielu spraw.
Dziękujemy za to, że zawsze możemy na Was liczyć w tych łatwych i najtrudniejszych chwilach.
Kochani rodzice, dziękujemy za siłę do wychowania dwóch tak silnych osobowości, co na pewno nie było łatwe. Za nasze poczucie wartości, które nam wpoiliście, dzięki czemu wiemy, że możemy zdobywać świat.
Na pewno jeszcze nie raz skorzystamy z waszej mądrości i doświadczenia życiowego, a to, czego nas nauczyliście, będziemy pielęgnować i przekazywać dalej. Przepraszamy za wszystkie zmartwienia, które wam przysporzyliśmy, a w szczególności za nieostrożną jazdę na rowerze. Mamy nadzieję, że sprawimy wam jeszcze dużo radości.
Dziękujemy za to, że jesteście, dzięki czemu jakaś część nas może nadal czuć się dzieckiem.
To, kim jesteśmy dzisiaj, zawdzięczamy wam. Bardzo was kochamy.
Bardzo was kochamy. Nie mogę. <laughs> Ty mnie pociągnąłeś tak i ty biegłeś przodem.
Jak to cię pociągnąłem?
No nie możesz, ty biegłeś jakiś... O tak.
No bo za wolno bieg.
Ale powiesz co, powinieneś jeszcze to. Bo to jeszcze raz przeczytaj.
Co powinienem? Dlaczego?
No bo powiedziałeś na rowerze.
Dobrze.
Już! Nie mogę.
Salsę ćwiczymy.
Już mi tutaj włosy zasłoniły twarz, ale stałam dalej.
Nie, no ja to już nie mogę.
Zamknęłam oczy w pewnym momencie.
Ale nie wyłączył się aparat.